Kolejny odcinek Olga Pietkiewicz. W poprzednim dokładnie przedstawiłem, a więc jedziemy.
Dzień dobry. Jedziemy z tym mózgiem.
Mamy mózg, mamy układ nerwowy. On się w przypadku Zbysia pochrzanił i między innymi Olga go zaczęła naprawiać.
I co tu, co tu dalej z nim robić?
A naprawianie to jest mądre jedzenie. Na przykład.
Tak, na przykład mądre jedzenie. Ostatnio w tamtym odcinku mówiliśmy o wodzie, tak, o tłuszczach, o białkach. Już
No właśnie tak leciutko, leciutko.
leciutko, leciutko, leciutko. No ale mówiłam na pewno o prekursorach neuroprzekaźników, że w białkach są.
Tak jest. Ale powtórz to jeszcze raz, wbijmy sobie to my chorzy w głowę.
Mhm. Białka są bardzo istotne dla mózgu. czterdzieści procent suchej masy mózgu to są białka. I żeby mózg prawidłowo mógł pracować, powinniśmy mieć dobrej jakości białka w diecie. Yy, Zwłaszcza te, które zawierają yy, tyrozynę i tyroksynę. Prekursory, to są aminokwasy, które są prekursorami serotoniny i dopaminy. Więc co jeść? No, mleko pić, zwłaszcza od kóz. Mleko kwaśne zwłaszcza. Tutaj Zbyszek opowiadał o, o zsiadłym mleku, które kiedyś gościło na stołach. Teraz niestety nie gości na stołach i teraz niestety jelita na tym cierpią. Białe sery, różnego rodzaju twarogi, kasze, pestki słonecznika. Arbuz zawiera dużo tyrozyny, orzechy, migdały. To są rzeczywiście produkty, które nasz mózg bardzo lubi. Co tam jeszcze? No nie sposób ominąć bioflawonoidów. Całego bogactwa najróżniejszych bioflawonoidów, które występują w owocach cytrusowych, w naszych rodzimych tutaj owocach, w owocach jagodowych.
Tak jest.
Bioflawonoidy mają bardzo silne działanie neuroprotekcyjne na nasz mózg. No, one też poprawiają pamięć, koncentrację, bardzo szerokie działanie. Duża grupa antocyjanów, które znajdują się w owocach jagodowych, także wspierają nam nasze, nasz mózg poprzez to, że lepiej synapsy działają, czyli bodziec jest lepiej przekazywany od jednego neuronu do drugiego neuronu.
Chodzi o te połączenia i to, żeby po prostu normalnie, tak jak światłowodem, zapierdzielało wszystko.
Tak. A nie, że gdzieś tam się zatrzymuje, bo, bo synapsy nie działają.
Jest jedna z myśli, wiele, wiele lat temu było, że te choroby, depresja, mania, czy połączenie w chadzie, lęki paniczne, to jest między innymi coś, że coś złego stało się z połączeniami, z synapsami.
Mhm.
I e, między innymi w Polsce świetny człowiek, niestety już nie żyjący, profesor Vetulani, bardzo często podkreślał właśnie rolę owoców jagodowych w tym wypadku.
Mhm. Profesor Vetulani, wielki umysł, bardzo sprawnie działający mózg do, do końca.
Do końca.
Przecież on miał osiemdziesiąt parę lat
dziewięćdziesiąt jeszcze, miał już ponad dziewięćdziesiąt i miał wykłady.
i miał wykłady. I te wykłady, proszę Państwa, są w internecie, są na YouTubie, można wysłuchać. Piękne, mądre, fantastyczne i dużo wiedzy z nich płynie, także polecam serdecznie.
Ja zdążyłem jeszcze nawet rozmawiać z nim kiedyś i on mnie przeprosił, mówi, za mleko. Właśnie on mnie nauczył tego, żeby zawsze mówić, bo przecież dużo wyrobów z mleka ja sam powiedziałbym, żeby ludzie nie ruszali.
O,
Tylko trzeba wciąż powtarzać i tłuc ludziom, że mleko od rolnika, takie żywe, czyli w całości, nic nie odciągnięte, nie pasteryzowane, czyli krótko mówiąc gotowane, bo nasze mamy jak robiły budyń nieraz gotowały, ale tak normalnie nie piło się gotowanego mleka, bo jeszcze do tego był ten ohydny kożuch.
tak.
I większość dzieci i tak by z tego przygotowane.
A ja go lubiłam. Ja się zawsze dziwiłam, że...
Ja wiem, ale większość dzieci, to, to uratowało ludzkość, wiesz, że <laughs> ludzie się brzydzili kożucha. <laughs> Tak twierdzę. I to żywe mleko, i właśnie on powiedział, nieraz powiedziałem i nieraz zapomniałem dopowiedzieć, że mówię o tym mleku takie, no wiadomo jakie. Tylko mówimy o żywym mleku, ja to tak nazywam.
Tak, tak, tak. Mleko niefermowe, nie, nie z wielu zlewane, z wielu, z wielu obór przemysłowych.
Tak jest. I to dotyczy jajek, owoców, także drodzy Państwo, przestaniemy już te uwagi mówić. Zawsze mówimy o zdrowej, normalnej, wyprodukowanej, bez dziwolągów żywności.
Tak, przez, przez rolnika. Gdzieś tam niedaleko funkcjonującego najlepiej, żeby ta żywność była w miarę świeża. Mhm. Jak już o owocach było, to, to trzeba i o warzywach opowiedzieć.
Tak jest.
Również bardzo ważny składnik diety dla naszego ciała, dla naszego mózgu. Warzywa zielone z kwasem foliowym, z, z chlorofilem, bardzo istotne, bardzo istotne produkty w naszym menu. Co jeszcze chciałam powiedzieć? <clears throat> Jest takie warzywo, które ja osobiście bardzo lubię i lubię je jeść, i lubię je polecać, które niekoniecznie się, niekoniecznie jest popularne, nie wiem dlaczego, na, na, na stołach. To są buraki. To są buraki, ale na surowo.
A,
<clears throat> Najlepiej. Burak jest magicznym warzywem według mnie, dlatego że fantastycznie detoksykuje organizm, także mózg. Burak zawiera związki azotowe, które w naszym organizmie przekształcają się na tlenek azotu. Bardzo silny przeciwutleniacz, ale związek, który rozszerza naczynia krwionośne.
Jeżeli są rozszerzone naczynia krwionośne, no to mózg jest lepiej ukrwiony. Jest, jeżeli jest lepiej ukrwiony, to jest bardziej odżywiony i, i lepiej funkcjonuje. Więc te buraki, seler ma również te same właściwości, szpinak. Pamiętajmy o tym, żeby jeść surówki. Oczywiście buraczki gotowane są fajne, ale spróbować surowego buraczka, utrzeć sobie razem z, z sałatą, z cebulą, z czosnkiem, pokropić cytryną, polać oliwą z oliwek. To będzie naprawdę bardzo odżywcze danie.
Olga, na większości stołów, które ja pamiętam z tych moich młodzieńczych czasów, to komu się chciało gotować warzywa, to większość to były surówki.
Mhm.
Myślę, że nawet jeżeli te mamy, babcie nie miały do końca świadomości zdrowotności tego, to chociażby z tego, że ja pamiętam na przykład z selera, to mama obierała, tarka
I z jabłuszkiem na przykład, nie?
na przykład. To było tak smaczne, że gotowanie to dodatkowy czas.
Mhm.
Ona przyszła z pracy i tu trzeba dzieciom, mąż za chwilę wróci, zrobić coś dobrego, tak.
Głodny, tak.
I to ja pamiętam, że większość to były surówki, bez dodatkowych jakichś tak dziwnych rzeczy, które w surówkach w sklepach można przeczytać. To po prostu były z buraczka, to też pamiętam. Normalnie był tarty burak tam, nawet nie wiem co dodawała, a smakowało.
Tak, z, też z jabłuszkiem może być, czy, czy z gruszką. Pewnie, to są bardzo smaczne rzeczy.
Nie mówiąc już o tym, że to była dwie moje ukochane surówki, które mama uwielbiała robić, to był z selera i z buraka. I trzecia, przepraszam, kapusta kiszona.
No, kiszonki są bardzo ważne.
Z cebulką.
Kiszonki są bardzo ważne. To już było o tym, dlaczego produkty fermentowane dostarczają nam, tylko króciutko przypomnę, probiotyków, bakterii probiotycznych czy drobnoustrojów symbiotycznych, generalnie rzecz biorąc, które wpływają bardzo dobrze nam na naszą mikrobiotę, a mikrobiota ma bardzo duży wpływ na nasz mózg. Proszę Państwa, kakao. Muszę o kakale również powiedzieć, bo to jest bardzo dobry produkt dla naszego mózgu.
Koniecznie. Tak jest.
Kakao również polepsza ukrwienie w naszym mózgu, zwłaszcza w istocie szarej. Więc po prostu pijmy mleko, róbmy sobie kakao. Podpowiem tylko tak, że produkty spalone generalnie nie są zbyt odżywcze. One zawierają różne związki, które wytwarzają się w wysokich temperaturach, jak toluen, benzen, jak akrylamid, silnie toksyczny związek rakotwórczy. Natomiast pamiętajmy, że kakao możemy sobie kupić surowe, nie musi być spalone. Surowe kakao jest dostępne w sklepach ekologicznych czy w działach ekologicznych super, hipermarketów. Bardzo smaczne, bardzo odżywcze, bardzo dobrze wpływające na nasz mózg. Polecam przejść z kakao spalonego na kakao surowe i na pewno będzie to bardzo zdrowe. Co prawda kakao jest i tak w niższych temperaturach palone niż kawa, więc nie jest tak toksyczne jak kawa.
To jeszcze nie jest wtedy właśnie, chciałem dopowiedzieć, bo przypomnijmy sobie, moja dusza historyka wychodzi.
Mhm.
W wielu wojskach przez paręset lat, jak tylko poznano w różnych regionach świata, żołnierze dostawali gorzką czekoladę.
Mhm, czyli kakao. No i brom dostawali.
Krótko mówiąc, żeby im nie... A to swoją drogą. <laughs> Kiedyś możemy o tym powiedzieć, po co? A czekoladę, żeby im nie odbijało, no, żeby byli właśnie z normalnym umysłem, trzeźwym, nie uciekali, czyli racjonalnie oceniali sytuację.
Dokładnie.
To już dawno, dawno wiadomo było i my musimy teraz ludzkości <laughs> przypominać, bo zapominamy o takich sprawach. Kiedyś gorzka czekolada to była powyżej dziewięćdziesięciu procent.
No teraz już siedemdziesiąt, nie?
Teraz czytam sześćdziesiąt siedemdziesiąt procent jest gorzka. Nie, drodzy Państwo, gorzka czekolada to najlepiej dziewięćdziesiąt dziewięć albo sto procent.
To jest gorzka. A jest taka w sprzedaży, jest, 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 oczywiście, że tak.
Są! No właśnie są, tylko poszukać.
No ale właśnie to, to, to kakao, żeby tam było. Ale wracając do wojska, to yy, też spotkałam się z taką publikacją. Nie wiem, czy wiesz, dlaczego, yy, dlaczego ta grochówka w wojsku jest taka obowiązkowa?
No to pe-, pewno nie wiem, bo ja zawsze walory e, smakowe, bo z większego kotła jest lepsza.
Smakowe swoją drogą, ale dlaczego groch?
No mów.
No właśnie, okazuje się, że w grochu znajdują się substancje, które poprawiają stan emocjonalny mózgu. Czyli ludzie, którzy jedzą <laughs> grochówkę, są po prostu szczęśliwsi.
Nie będę za bardzo szczęśliwy, jak dzisiaj jeszcze dołożę, ale koniecznie zrobię sobie grochówkę.
Ale, ale czy tak jest, czy nie jest, nie wiem.
<laughs>
Natomiast no, autor tego tekstu y, udowadniał, że, że dlatego żołnierze dostają właśnie y, groch do jedzenia w postaci grochówki.
Ale ja bym się nie... Ale powiem ci, Olga, że to bardzo do mnie trafiło. Usłyszałem to pierwszy raz, ale tak jak wiesz, przy rosole dobrze zrobionym, takim długo, długo, długo gotowanym, jak kiedyś matki nigdy nie gotowały i dawały na stół. I to e, następny może kiedyś będzie temat. Znaleziono później jakby po co to było robione i tak długo. To w grochówce zwróć uwagę, że jak były robione duże, ludyczne imprezy, grochowa do dzisiaj, festyny, to atrakcja grochowa, e, wojsko.
I wszyscy szczęśliwi. <laughs>
Tak, i wiesz co, ja naprawdę mocno wierzę w takie przesłania historyczne. Ludzkość naprawdę, to, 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 to trudno jest w tych czasach uwierzyć, całe życie e, szła zgodnie z tradycją, e, z pokolenia na pokolenie, nieraz nawet się nie zastanawiano dlaczego, ale skoro to pomaga i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
To stosowano. Mhm.
Tak, ja, ja wierzę, teraz mnie przekonałaś do tej myśli, bo nie wierzę, żeby tylko to był przypadek, że właśnie w takich sytuacjach takiej ilości grochówy.
Nie, no młodzi ludzie, zobaczcie, wyrwani ze swojego środowiska, wsadzeni w mundur, muszą wykonywać rozkazy, no to przecież, no bunt, bunt musi być. No ale jak zje grochówkę raz, drugi, trzeci, bromu jeszcze dostanie do tego.
Nie, Olga wie, że brom to był oprócz tego elementu drugi element.
Tak, no ja wiem. Tak.
Takie, <coughs> w takich filmach trzeba mówić.
No ale no w każdym razie no taki człowiek od razu mu się bardziej był spolegliwy, tak, ale też pozytywnie nastawiony do tego, co się wokół działo i, i o to tutaj chodziło.
<laughs> No nazwijmy, że bardziej spolegliwi. <laughs> Ale bardzo ciekawe to.
Dobra, to myślę, że mniej więcej, mniej więcej wiemy, co należy jeść, ale pamiętajmy też, że są różnego rodzaju zioła, różnego rodzaju fajne rzeczy, które także wpływają pozytywnie nam na nasz mózg. Na przykład
Często nazywane adaptogenami.
też nazywane adaptogenami jak najbardziej. Na przykład kurkuma.
Tak jest.
Kurkuma, która, jak już mówimy o grochu, że, że faktycznie ten takie pozytywne nastawienie wywołuje, to kurkuma robi dokładnie to samo, a oprócz tego jeszcze działa przeciwzapalnie. Pamiętajmy, że kurkuma zawierająca kurkuminę, bo to o kurkuminie tutaj mowa i, i, i tak, i o kur- kurkuminę chodzi, lepiej jest przyswajalna przez organizm w towarzystwie piperyny, czyli czarnego pieprzu świeżo zmielonego.
To żółte takie. Tak jest.
Jeżeli mamy kurkumę stosować, troszeczkę pieprzu do tego i wiemy, że ta kurkuma rzeczywiście będzie robić to, co ma robić w organizmie.
I dlatego najlepiej, ja zauważyłem po moim organizmie wiele lat temu, znowu od ciebie ta wiedza, w różnej formie przyjmowałem kurkumę, piperynę w, w różnych formach. I zauważyłem jedna rzecz, że nawet gdybym nie rozumiał dlaczego, to jednak świeże, świeże.
To i tak się działo. Mhm.
Wtedy najbardziej działało, czyli kawałek kurkumy sobie kupić, zetrzeć, e, bo można, surowej takiej.
Surowej, tak, tak, jest, jest dostępna.
Jak nie ma ktoś, to niech nie rezygnuje w ogóle, tylko kupi w proszku oczywiście. Jak ja mówię, że najlepiej, to nie znaczy, że każda inna forma jest zła.
Że musi tak być. Mhm.
I e, pieprz rzeczywiście, zresztą to jest tak jak siemię, jak nawet gdybym nie rozumiał, z jakiego naukowego, jak to się teraz mówi, punktu widzenia e, powinniśmy uzasadnić, to świeżo siemię zmielone, e, pieprz dopiero co zmielony, e, kurkuma czy imbir, jednak starać się, jeżeli tylko to jest możliwe, w formie świeżej.
Oczywiście, że tak, nieutlenionej, bo jak już utlenione, to wiadomo, że...
Ale jak nie masz inaczej, to lepiej to niż w ogóle.
Mhm. Wszyscy znamy takie zioło rozmaryn. I bardzo lubimy to zioło.
Tak jest.
Rozmaryn również bardzo pozytywnie wpływa nam na nasz mózg. Nasz mózg uwielbia, e, uwielbia to zioło. No i cały mamy zestaw różnych takich predestynowanych dla naszego mózgu już e, ziół, jak na przykład e, miłorząb dwuklapowy, czyli ginkgo biloba, poprawiający także ukrwienie naszego mózgu.
Tak jest. Nawet sobie zapisać, drodzy Państwo, bo dwa, trzy razy odsłuchać i sobie zapisać, bo to są rzeczy, które w inny sposób, jak suplementacją, trudno w tych naszej szerokości geograficznej, a to pomaga, ja to wiem, to pomaga.
Tak. Tak, to znaczy jedzenie ma bardzo duży wpływ na mózg i samym jedzeniem też zrobimy sobie, wprowadzimy dużo zmian, natomiast to trwa w czasie.
Ale trzeba tak,
I sama wiem z, z, Z przykładów, jakie mam u siebie w gabinecie, że jeżeli coś trwa w czasie, to ludzie się zniechęcają. Ale jeżeli proces wesprzemy suplementacją, to wtedy skracamy ten czas i, i tu już jest motywacja do...
Tak. I mówimy teraz właśnie o miłorzębie, mówimy o aszwagandzie na przykład.
Mhm. O, ashwagandzie, adaptogen właśnie bardzo dobry. Ashwagandha też jest bardzo fajnym ziołem w przypadku niedomagań tarczycy, a mózg bardzo nie lubi, kiedy tarczyca nie domaga. Oj, jak on cierpi wtedy. Więc ashwagandha tutaj, ashwagandha poprawia pracę mózgu, poprawia, ona równoważy.
To nie wiedziałem, widzisz?
Mamy układ nerwowy złożony z dwóch części, współczulny i przywspółczulny, sympatyczny, parasympatyczny.
Tak jest.
Jeden ma nas pobudzać, drugi ma nas relaksować. No i najczęściej jak my w tym stresie takim żyjemy, w tym zagonieniu, w tym biegu, w tym tempie, to ten, który nas pobudza, jest cały czas aktywowany, a ten, który ma nas relaksować, niestety nie ma w ogóle dojścia do głosu.
Tak jest.
No i z tego tytułu również biorą się różne niefajne y, sytuacje w naszym mózgu, różne niefajne zaburzenia. Ashwagandha równoważy oba te układy.
Aha.
Ona doprowadza do harmonii pomiędzy nimi, więc jest tutaj no, fajną, fajną rośliną. Różeniec górski.
Tak jest.
Jakże dobre zioło w przypadku, kiedy jesteśmy zestresowani, kiedy mamy problemy z pamięcią. Możemy sobie herbatkę z różeńca pić, możemy wesprzeć się w ten sposób dzieci, które są zestresowane. Bardzo dobrze na, na różeńcu, że tak powiem, działają. Dobrze możemy im też pamięć poprawić.
Znam osobę, która robi z rana dzieciom przed odwiezieniem do e, szkoły właśnie z różeńca herbatkę.
No, jeżeli...
I podobno u niej w rodzinie tak.
Mhm, pamiętajmy, że zioła to są lekarstwa. Nie można ich też stosować tak, no dzisiaj sobie będę, od dzisiaj będę piła tam coś, melisę na przykład codziennie.
Tak.
Nie. Nasz <laughs> organizm się przyzwyczaja. Dlatego jeżeli stosujemy zioła, stosujmy je na przykład trzy tygodnie, zróbmy sobie tydzień przerwy, znowu trzy tygodnie, tydzień przerwy, róbmy przerwy w stosowaniu ziół.
Mamusiu, wiesz, jak masz teraz herbatki dzieciom robić.
Może wie, ja, ja, ja natomiast, ja natomiast, ja natomiast chcę to tutaj głośno powiedzieć, żeby wszyscy wiedzieli.
<laughs> Bo ja tego też nie wiem. Ale przy rozmarynie, jak zauważyłaś, Rudy nawet przyszedł, bo z tym rozmarynem to jak widzicie i w pieśniach starych, i wojskowych, i w ludowych często się pojawia, bo właśnie między innymi, nawet jak sobie podejrzewam, ludzie nie do końca zdawali sprawę, to sadzono wokół domu, przy domu rozmaryn.
Tak, zainteresował się. Tak.
Najprawdopodobniej, bo nie umiemy tego na przykład, bo ktoś powie, a naukowy dowód. Jak to zrobić?
No tak.
Z grobów wszystkich wyciągnąć, ale ten rozmaryn pojawiał się w ogródkach wszędzie naokoło domu, nie tylko po to, żeby było dobrą przyprawą. Na pewno.
No, rozmaryn ma bardzo silne olejki wytwarza, więc...
No dokładnie, te olejki eteryczne, dobry upał dał czadu i od razu w domu mama z tatą się mniej kłóciły.
Mhm.
No kłócili, na przykład.
Na przykład. No też to jest bardzo możliwe, oczywiście, że tak. Mózg, proszę Państwa, lubi wypoczywać, lubi spać i potrzebuje spać.
Tak.
Jak ja słyszę od ludzi, że oni sypiają po cztery godziny na dobę, to mi włosy na głowie dęba stają. To jestem przerażona. Mózg musi dostać swoją porcję snu, nie da rady inaczej. Pamiętajmy, że kiedy mózg śpi, on się oczyszcza z toksyn. Jak się okazuje, naczynia limfatyczne w mózgu rozszerzają się wtedy, kiedy śpimy, kiedy odpoczywamy, nawet o sześćdziesiąt procent.
Tak.
Po to, żeby przepływ tych toksyn przez mózg był szybki, zwarty i żeby mózg jak najszybciej się ich pozbył. Substancja glejowa bodajże, tak, substancja glejowa jest taką pompą ssąco-tłoczącą dla naczyń limfatycznych w mózgu. Więc nasz organizm jest naprawdę bardzo mądry, bardzo inteligentny. Nie przeszkadzajmy mu w jego pracy, a wyjdziemy na tym dobrze. Mózg lubi ćwiczyć, lubi gimnastykę.
Tak.
Nie lubi siedzenia na dupsku, że tak powiem kolokwialnie. Są pewne wręcz dziedziny sportu, które są predestynowane dla naszego mózgu. Tenis ziemny, ale zwłaszcza tenis stołowy, jak się okazuje.
No widzisz, a ja grałem w tenisa ziemnego.
A widzisz, no to zawsze jeszcze można w stołowego pograć. Jest taki znany psychiatra, neurolog, psychoterapeuta amerykański Daniel Amen, który wręcz twierdzi, że tenis stołowy ma taki wpływ na mózg, że synchronizuje obie półkule. I on uważa, że dlatego no, Japończycy, Chińczycy są bardzo inteligentni. Oni przecież ciągle grają w tego tenisa.
Proszę.
Oni, oni w ten sposób ćwiczą swój mózg na okrągło. Proponuję też zacząć ćwiczyć swój mózg. Ale jest też inny naukowiec, Yoshiro Tsutsumi nazywa się, to jest japoński naukowiec, taka ciekawostka, który wymyślił odpowiednie ćwiczenia dla naszego mózgu i wcale tu nie chodzi o to, żeby, że, że jakieś hantle mamy brać i ten mózg ćwiczyć w ten sposób. Nie. To są ćwiczenia, które wykonujemy dłońmi, a konkretnie palcami. Jest cały zestaw, tam jest chyba dziewięć ćwiczeń, z tego co wiem, są ćwiczenia, roz, które najpierw rozgrzewają mózg, później są ćwiczenia, które rzeczywiście ten mózg aktywują i później są ćwiczenia, które ten mózg wyciszają i on twierdzi, że taki wyćwiczony mózg żyje dłużej, lepiej, w lepszym komforcie, unika chorób demencyjnych, unika wszelkiego rodzaju zaburzeń.
Aha. Proszę. To musimy zrobić koniecznie jeszcze jeden odcinek właśnie o tym, co najmniej jeden o tym, bo tak naprawdę, drodzy Państwo, to widzicie, żeby myśleć, to trzeba mądrze się odżywiać, a żeby mądrze się odżywiać, trzeba myśleć. Czyli to jest kółko tak pięknie zamknięte i jak to zrozumiecie i wszystkie inne rzeczy e, tego fenomenu ludzkiego ciała i tej złożoności, a z drugiej strony prostoty.
Tak, jedno z drugim jest.
No to będzie lepiej. Bardzo, Olgo. Olga, jesteś wielka, wspaniała i bardzo Ci dziękuję za kolejny odcinek i że obiecaj tu na wizji, halo, halo, że dzisiaj nie skończyliśmy o tym.
Ja również bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu. Wrócimy jeszcze na pewno do tematu.
Wrócimy.
Będzie mi bardzo miło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, bardzo Ci dziękuję.